Oto Tomek Sordyl.
Cześć, to ja.
Tomku, ty masz dużo wspólnego z ćwiczeniem tak na co dzień, tak?
Można tak powiedzieć. Trenowałem wspinaczkę przez ponad 11 lat, wspinaczkę sportową na czas. Byłem członkiem kadry przez w sumie ponad 9 lat i ten sport i aktywność jest w sumie od zawsze u mnie obecna.
Członkiem kadry, tak?
Tak, Polskiej Kadry Narodowej we wspinaczce sportowej na czas.
O! I w tym momencie już na dzień dobry mnie zaskoczyłeś, w ogóle nie miałem pojęcia, że coś takiego jest. Teraz sobie...
W ogóle wchodzi na olimpiadę teraz.
O!
Miała być w 2020, ale wszyscy wiemy, co się stało.
No, wydarzył się świat, no. <laughs> Czyli co, w 2021 będzie można Ciebie zobaczyć na olimpiadzie?
Mnie nie. Był taki pomysł, natomiast ja już teraz w zawodach międzynarodowych nie startuję.
O.
Teraz trenuję dla siebie już tak bardziej rekreacyjnie, raz dziennie, codziennie.
Czyli raz dziennie sobie chodzisz po górach, po czymś?
Coś robię. Albo na ścianę, albo biegam, albo rower, albo basen, albo squash.
Mhm. Czyli sportujesz się w obecnym czasie i nie narzekasz na brak kondycji.
Dużo różnych form. Zupełnie nie. Na brak kontuzji?
Spoko. Na brak kontuzji, na brak kondycji. <laughs> Nie, na brak kondycji, na brak kondycji.
<laughs> Na brak kondycji nie narzekam, z braku kontuzji się cieszę. <laughs>
No i całe szczęście. Robimy teraz odcinki sportowe, takie troszeczkę, jak tu poćwiczyć. Wiele osób sobie w tym momencie siedzi w mieszkaniach, jest osobom smutno, osoby są zmęczone życiem i wszystkim. Jak w ogóle zacząć ćwiczyć? Jak znaleźć w sobie motywację? Jak to zrobić?
Przede wszystkim zastanowić się po co.
Mm.
Nie chodzi tylko o takie coachingowe po co, żeby znaleźć swoje why i tak dalej, tylko przede wszystkim to pozwoli nam ustalić jakby jaki trening chcemy wprowadzić, bo ktoś będzie chciał schudnąć, co jest bardzo częstym jakby powodem rozpoczęcia trenowania. Ktoś będzie chciał po prostu się czuć lepiej, bo jakby sport też w tym zdecydowanie pomaga. Ktoś będzie chciał zbudować masę mięśniową, czy poprawić, skorygować na przykład jakieś wady. Dlatego na początku musimy się zastanowić, czego chcemy.
Mm.
Moim zdaniem trening powinien być przede wszystkim nakierowany jednak na ten aspekt zdrowotny. Jeżeli będziemy się skupiać na tym, co mi to daje dla głowy czy dla ciała, no to jakby sylwetka automatycznie też za tym pójdzie. Ja na przykład nigdy nie trenowałem pod kątem tego, żeby wyglądać, tylko na początku trenowaliśmy właśnie pod to, żeby mieć wyniki na zawodach, a teraz po prostu ćwiczę raz, że to lubię i już widzę, że chyba bez tego nie potrafię, a dwa, no po prostu też lubię się uczyć cały czas nowych rzeczy. Obecnie jestem trochę bardziej wkręcony w akrobatykę, uczę się różnych salt, bo to mnie po prostu cieszy.
Mm.
Wiadomo, dobrą formą może być, jeżeli ktoś w ogóle nie ma żadnego doświadczenia z trenowaniem, po prostu skorzystanie z kogoś, kto się na tym zna.
Mhm.
Czyli właśnie z trenera, który pomoże nam dopasować ten trening pod nas, nawet podczas jednej konsultacji. I potem już według tych ustaleń samemu budować swój trening. Natomiast jeżeli ktoś nie chce zaczynać z tym, to z trenerem, To nie jest obowiązek, bo można wpisać po prostu hasło na przykład home workout i większość pierwszych wyników prawdopodobnie będzie dobra. I dobrać to, co nam najbardziej się podoba.
No to spoko. A słuchaj, jeżeli chodzi o ćwiczenia takie, żebyś dał takie gotowce. Czy masz takie gotowe ćwiczenia?
Gotowce.
Każdy może już, tu i teraz rozpocząć.
Tak, jest bardzo dużo, powiedzmy, rodzajów takiego treningu. Mamy trening interwałowy, inaczej też HIIT. Nie pamiętam rozwinięcia tego skrótu. Możemy ćwiczyć też tabatę, jest joga, też ostatnio bardzo, bardzo popularna. Są proste ćwiczenia typu pilates i też ćwiczenia z piłką, ćwiczenia z taśmą, ćwiczenia na macie do jogi, także bardzo dużo różnych rodzajów ćwiczeń można dodać. A w tym oczywiście samych ćwiczeń.
No to co? Zademonstrujesz trochę prostych ćwiczeń?
Okej, ale chyba będziesz też musiał ze mną to robić.
No przecież, no.
Ale na pewno nie w tym.
Mam na to sposób.
No, to możemy zaczynać.
Lepiej?
<laughs> Dużo lepiej.
Dobra, zaczynamy!
Na początek rozpoczniemy sobie od tych ćwiczeń podstawowych, jak w ogóle zacząć. Na początek ważne jest przygotowanie, czyli ubranie, które już udało Ci się zebrać. Do tego warto mieć ze sobą wodę, żeby też dbać o nawodnienie. I każdy trening staramy się rozpocząć od jakiejś rozgrzewki. Dzisiaj zademonstruję Wam przykładową rozgrzewkę. Będziemy szli po kolei od góry do dołu, rozgrzewając wszystkie części ciała po kolei.
Znakomicie. Oddaję Ci tutaj przestrzeń.
Tak jak wspomniałem, zaczniemy sobie od góry. Najpierw ruchy głową do przodu i do tyłu, później na boki. Ewentualnie można dodać delikatną rotację do prawej i do lewej strony. Spróbuj.
Kiwam głową.
Tak, kiwasz głową.
Kiwam głową. A jak dobrze kiwam głową. Co? I na boki.
Tak. Pamiętaj, żeby robić to powoli.
Aha, żeby się nie zabić.
Tak, lepiej się nie zabijać.
Okej, dobra, no to chyba mi wychodzi.
Spróbuj jeszcze, jakbyś był niezdecydowany, trochę na boki pokiwać. No nie do końca całym, <laughs> to nie jest taniec brzucha. <laughs> Stoisz, reszta ciała nieruchoma i głowa prawo, lewo.
Okej, dobra.
Jak w zegarku. Okej, super, zaliczone. <laughs> Następnie przechodzimy niżej i rozgrzewamy sobie barki. Barki też można rozgrzewać na wiele różnych sposobów. Zaczniemy sobie od prostych krążeń z rękami ugiętymi do przodu i do tyłu. Jeżeli mamy więcej miejsca, możemy zrobić to tak samo z rękami prostymi. Do przodu, do tyłu lub naprzemiennie. W jedną stronę i w drugą.
Twoja kolej. Staraj się właśnie, żeby nie skakały całe barki.
Mhm.
Tutaj staramy się właśnie, żeby nie chodziło nam to całe, tylko całość jest unieruchomiona i chodzą tylko ręce.
Mhm. A, tylko ręce chodzą.
Mhm.
No dobra.
Jak największe krążenia i teraz do tyłu. Super, teraz ja się odsunę. Proste ręce i krążenia do przodu.
Czy tak lepiej?
Nie, na razie razem obie.
Razem.
Mhm.
A, to się tak ciężko.
Staraj się właśnie nie tańczyć. <laughs> I teraz do tyłu. Ważne jest to, żebyśmy ćwiczyli maksymalnie, przede wszystkim to, co chcemy ćwiczyć. Czyli nogi nam nie tańczą, kiedy ćwiczymy ręce.
Okej.
A teraz spróbuj jedna ręka do przodu, druga do tyłu.
Myślałem, że nie dam rady, ale... <laughs>
Dobra, i w drugą stronę.
Ja wiem, że to jest takie na początku... A, to i się ja nie...
Ok. Kolejne ćwiczenie do rozgrzewki. Możemy sobie rozgrzać ręce, czyli krążenia jeszcze w łokciach w ten sposób. Mogą iść obie ręce do środka, mogą iść obie w tą samą stronę, drugą, albo w ten sposób. I przejdziemy od razu też do nadgarstków. Przedramiona złączone razem i krążymy. W jedną stronę i w drugą. To jest proste.
Dam radę. Ha.
Przedramiona złączone.
Czyli, że co mam złączyć?
Blisko tu.
Tu, o, dobra.
Nie złączone do ciała, tylko ze sobą.
Aha. I widzisz. Wcale nie takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. Ale to tak ja czuję tak bardziej intensywnie teraz, że bo ja zawsze to sobie, a to robię tam, wcale praktycznie nic nie czułem, a kiedy tak złączę to, to od razu mi tutaj tak...
Tak. I wtedy pełniejsza jest też rotacja tych nadgarstków wtedy. Bo tak to kręcisz tylko tyle sobie.
Wow, jak sprawnie kręcę nadgarstkami.
I jeszcze ręce w łokciach.
Aha.
Tutaj trzymamy nieruchome i kręć sama od łokcia w dół. Pełniejsze, bo teraz kręcisz nadgarstkiem. O właśnie.
O. Et voilà.
I w drugą stronę.
O.
Tak, staraj się zrobić tak, że tak jak teraz trzymałeś, to jest nieruchome i kręcimy duże koła tą ręką.
Mhm.
Czyli nie sam nadgarstek, tylko pełne kręgi.
Czyli po prostu... Aha. Jakbym miał taką mini farmę wiatrową na rękach.
Tak, no. <laughs>
Nie wyglądasz na zachwyconego z tego porównania.
Ale może to być to, ewentualnie jakbyś był takimi kołami w starej lokomotywie.
<laughs> Zaliczone?
Zaliczone. Ok, w takim razie przechodzimy sobie niżej. Mieliśmy już tutaj rozgrzaną, powiedzmy, górną obręcz barkową. Przechodzimy teraz do bioder. Jedno z ulubionych ćwiczeń wśród dzieci, czyli krążenia bioder w jedną stronę. Też nie spieszymy się, nie robimy tego za szybko, tylko pełne, duże kółka. To jest bardzo przydatne też dla osób, które dużo siedzą, żeby właśnie rozruszać cały kręgosłup, odcinek lędźwiowy i biodra, żeby je aktywować. I robimy sobie takie krążenia w jedną i w drugą stronę, na przykład po 20 na stronę. Ok, przejdziemy sobie dalej. Możemy zrobić teraz krążenia nóg. Czyli kręcimy jedną nogą do środka, na zewnątrz. I tak samo po 15 razy na przykład na stronę i zmieniamy nogę. To jest też bardzo dobre ćwiczenie, które pomaga nam utrzymać równowagę, a więc też mięśnie głębokie teraz pracują, które sprawiają, że całość trzyma się prosto, jest wyizolowana i właściwie pracuje nam tylko ta noga, a druga prosta stoi na ziemi i utrzymuje równowagę. Możesz sobie ewentualnie na początku zostawić te ręce, żeby Ci pomagały utrzymywać tą równowagę. Docelowo dążymy do tego, żeby jednak być w stanie samym tym po prostu korem, czyli całym jakby korpusem utrzymywać równowagę. Jeżeli mamy z tym problem, możemy sobie odłożyć ręce na boki, żeby tutaj balansować. Mimo to staram się jak najwyżej tą nogę ciągnąć. Najpierw na bok i przesuwamy ją do przodu. Ręce też trzymają równowagę.
Dobra. Czyli najpierw na bok i tutaj.
Tak, o właśnie.
Na bok i tutaj. A, widzisz.
I już jest łatwiej, nie?
Mówiłem, że jak chcę, to potrafię.
Super. I tu powinieneś czuć nogę, ale też, że brzuch jednak trzyma.
Jeszcze tutaj też tak śmiesznie czuję.
Staramy się właśnie te ćwiczenia robić na w miarę napiętym brzuchu, żeby to wszystko tutaj trzymać. Pośladki też razem i wtedy jest dużo łatwiej utrzymać tą równowagę.
No dobra. Przyznam, że jak mam tutaj rączki, to jest <laughs>
<laughs> Można badać.
jest łatwiej. Zaliczamy?
Zaliczamy. Ale jest tutaj trochę jeszcze do popracowania.
Ale tam.
<laughs> Ok, i schodzimy sobie dalej z nogami, teraz jeszcze niżej. Możemy teraz dołączyć wykroki, czyli robimy krok do przodu i wracamy, zmiana nogi. I tak znowu po 10, po 15 razy na jedną nogę. Do przodu. Kiedy to zrobimy, a czujemy, że jeszcze nogi mamy nierozgrzane, możemy zobaczyć, ile miejsca mamy za sobą i powtórzyć to samo, tylko do tyłu.
I ostatnia forma tego ćwiczenia, ostatnia wersja, to robimy to samo, tylko na boki. Czyli najpierw na prawą i na lewą stronę. Cały czas musimy pamiętać o tym, jaką mamy przestrzeń do dyspozycji, bo w tym ustawieniu nie byłbym w stanie zrobić na boki, bo nie o to chodzi, żeby wchodzić <laughs> na kanapę i na telewizor, na szafkę z telewizorem, dlatego dopasowujemy też ustawienie do tego, gdzie jesteśmy. Pamiętamy, że jak robiliśmy do przodu i tu mamy przestrzeń, to za nami może być ściana i zanim zrobimy krok do tyłu, to dobrze też się rozejrzeć. Także zapraszam. Stajesz sobie i jak najdalszy krok. Hop. Zatrzymujemy i powrót.
I najpierw hop.
Tak.
Ojej.
Noga z tyłu, staramy się, żeby raczej była prosta.
1,20 m i 30 cm. Czyli w takim wąskim korytarzu już by się dało to zrobić.
Da się zrobić.
Taki, w którym się przechodzi w tym korytarzu tak. Zaliczone, no nie?
Tak, zaliczone. I na koniec rozgrzewki możemy sobie dodać jeszcze kilka ćwiczeń, które trochę podniosą nasze tętno, które nas trochę rozbudzą. Możemy na przykład dodać skakanie na skakance. Zdaję sobie jednak sprawę z tego, że jeżeli tu stoi telewizor, nade mną wisi lampa i jeszcze różne rzeczy wokół mogą się znajdować, machanie jeszcze sznurkiem może nie być najlepszym rozwiązaniem. I tutaj przychodzi do użytku nasza wyobraźnia. Możemy sobie wyobrazić, że mamy skakankę i po prostu proste podskoki w miejscu z krążeniem delikatnym rąk zrobić. I tak też na przykład skaczemy przez minutę albo przez 45 sekund, żeby dobrze rozgrzać jeszcze to, co nie zdążyło się rozgrzać.
Którą wybiorę? Dobra. Niech będzie ta.
Z dynamicznych ćwiczeń, ale wciąż jeszcze o delikatnym natężeniu, możemy dodać sobie różne rodzaje skippingów. Skippingi polegają na tym, że przebieramy po prostu nogami. Pierwszy skipping, jaki bym polecał, to po prostu bieg w miejscu do przodu. Możemy albo nogi unosić lekko do góry i wtedy robimy to trochę szybciej, albo wysoko kolana z podskokiem, ewentualnie druga wersja, czyli pięty do pośladków. Wszyscy, którzy mieli WF w szkole, prawdopodobnie gdzieś się z tym spotkali. Można to też robić w miejscu. I te ćwiczenia też sobie robimy tak po około 30 sekund, żeby faktycznie lekką zadyszkę złapać i poczuć, że poskakaliśmy.